No, powracamy. Jak wiemy, w poprzednim odcinku zakończyliśmy tankować tira. Znaczy zaczęliśmy, co ja mówię. I dzisiaj, widzowie, to będzie ten dzień, że po prostu jesteśmy ważnym transportem publicznym, więc musimy zmniejszyć prędkość do 90, ustalić tylko na 1 turbo. Choć w sumie nie wyskoczymy, to widzowie, w poprzednim odcinku próbowaliśmy skoczyć, ale musimy przewieźć materiały, więc pojadę po naczepę, jeśli ją w ogóle znajdę, bo troszkę już się tam tutaj troszkę tam naczepy się gubią. W ogóle ciężarówka jest z lat 80., z 1083. Mam nadzieję, że naczepa dalej tu stoi. No oczywiście, że stoi, bo jakby nie, inaczej. Więc spróbujemy się do niej z powrotem podłączyć idealnie. Tak, czekaj, ale chyba nie tak. O, dobra. Teraz pyk, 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 pyk. Pięknie. Możemy ruszać w dalszą trasę. Tu trzeba się zatrzymać przy moim domu. Widzowie, trochę za szybko. Okej, widzowie, musiałem sprawdzić. No, co ja zrobiłem? Ta ciężarówka nie ma sensu. Widzowie, próbujemy czosnąć, choć nic nie widzę. Widzę tylko moją naczepę. Animowanej. Wycofamy się do mojego domu. Otwieramy oczywiście bramę, bo jak wiemy, ciężarówka się tu nie zmieści, ale postaramy się przynajmniej tu wjechać, bo ostatnio jakby nawierzchnia zrobiła się śliska. Wiemy, jest nowy rok, ale w Brookhaven to jest prawie nienormalne. Mam przyczepność na normalną, więc spróbuję może na jedynce. Widzowie, jest zamiast tego dużo gorzej. Więc ustalamy na mocniejsze i spróbujmy tu wycofać. Około tak. Mam zablokowane, mam zablokowane.
Oj. A! Nie zdemontuję narzędzi. A, się na bitch. Nie mogę daleko od...
Więc widzowie, zapomniałem w sumie o was, ale to już w sumie koniec na ten odcinek. Więc jak chcecie dalej wpadać na te odcinki fajne, jeśli pod następnym filmem zostawicie 7000 znaczy 700 tysięcy wyświetleń, praktycznie może zagram Steal a Brainrot, ale zobaczymy.